Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak możecie zdobyć nietuzinkową katanę o nazwie Byakko. Zapraszam serdecznie. Tak więc tym razem nie będzie tak łatwo jak zazwyczaj, musicie się troszkę bardziej namęczyć. Mianowicie katanę może nam dać jedna z naszych fixerek, a dokładniej wakako, jeżeli wykonamy dla niej wszystkie misje. Misji jest osiem i rzecz jasna, jak już zapewne wiecie, o ile gracie w Cyberpunka, to część z tych misji odblokowuje się dopiero przy odpowiedniej reputacji. Tak więc jak już macie odpowiednią reputację i będziecie jeździć po terenie należącym do wakako, to zaczną wam się różne misje pokazywać. Kiedy zrobicie wszystkie osiem, dostaniecie S M S a, taki jak ten widoczny na ekranie, właśnie od wakako, i kiedy już takiego S M S a dostaniecie, to możecie jechać, odebrać swoją nagrodę. Będzie to również oznaczone jako quest Wdowa i Miecz. Nagrodę musicie odebrać ze swojej skrytki. Wiem, że mogłem skorzystać tutaj ze skrytki w samochodzie, ale nie chciałem nic popsuć, chciałem jechać tam, gdzie pokazuje znacznik, a znacznik, rzecz jasna, pokazuje na oryginalne mieszkanie V. W mieszkaniu udajemy się prosto do skrytki, która znajduje się w naszym schowku na broń. Nie wiem, jak to inaczej określić. No i w skrytce musicie znaleźć odpowiednią broń. Jeżeli tak jak ja macie już tego całkiem sporo gdzieś tam uzbierane w trakcie grania, to pewnie chwilę wam to zajmie, szczególnie że ja już inne katany, jak widzicie, rzecz jasna miałem, więc zacząłem przyglądać, szukać. Domyślałem się, że to pewnie będzie katana, no bo to w końcu wakako, a aczkolwiek nie mogłem jej z początku znaleźć. Okazało się, że po prostu katana nie jest legendarna, tylko jest tier niżej i nazywa się Byakko. I mamy też odpowiedni wpis o tym, że katana leżała na biurku wakako, a zadanie zostaje ukończone. My możemy się cieszyć nowym mieczem. Miecz oprócz oczywiście ciekawego złotego wyglądu oferuje nam bardzo duży procent na obrażenia krytyczne, jak i trzydzieści procent szans na zadanie krwawienia, co znajduje się również w opisie. Dodatkowo w opisie katany przeczytamy, że doskonałe wyważenie pozwala na doskok do przeciwnika i cięcie z pełną siłą. I rzeczywiście widać tutaj, nie wiem czy tak również w innych mieczach występuje, nie pamiętam szczerze mówiąc, ale tutaj jeżeli sprintuję i nacisnę ten atak, to V doskakuje nam do przeciwników i naprawdę wygląda to bardzo, ale to bardzo efektownie.
Warto również zauważyć, że wraz ze skończeniem questa i odebraniem katany z naszego schowka dostajemy schemat na wykonanie jego legendarnej wersji. Legendarnej wersji Byakko, rzecz jasna, to właśnie miałem na myśli. I możemy dosyć łatwo, jeżeli oczywiście mamy odpowiedni poziom wytwarzania, taką legendarną wersję sobie wykonać i szczerze mówiąc wtedy już w ogóle statystyki idą w kosmos i są niesamowite jak na katanę. I muszę wam powiedzieć, że w ogóle używanie tej katany, jak i używanie w ogóle katan w Cyberpunku sprawia mi niebywale dużo radości. Mam nadzieję, że jak zwykle poradnik Wam się podobał, że poradnik Wam się przydał. Jeżeli tak było, to zostawcie proszę łapkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami, gdyż nie zawsze, z tego co wiem, YouTube niestety informuje Was o tym, że takie filmiki są wydawane. I jeżeli chcecie, to zostawcie komentarz, czy już wcześniej zdobyliście tą katanę, czy nie, a może jej w ogóle nie używacie, bo wolicie inny tryb broni. Zapraszam Was serdecznie do dyskusji w komentarzach, a tymczasem mówił dla Was Wodjak. Dziękuję Wam, że ze mną byliście i zapraszam Was do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, hej hej!